Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale Niech to Szlak. Jest 26 października, 12:30 i znajduję się w Sokołowsku. Jest piękna, złota jesień i pomyślałem sobie, że fajnie byłoby zarejestrować to na filmie, jak jest pięknie w polskich górach i zrobić jakiś niedługi szlak. A będzie to Drabina Wałbrzyska. Nazwa Drabina Wałbrzyska po prostu wzięła się od tego, że po prostu wchodzimy, schodzimy, wchodzimy, schodzimy. Są tu niewielkie górki, ale jest ich bardzo dużo. Na odcinku 80 km mamy aż ponad 3,5 tysiąca metrów przewyższenia. To jest naprawdę sporo. Taka inicjatywa tutaj ludzi, którzy są pasjonatami tych gór i postanowili zrobić taką pętlę tutaj po okolicy, która nie ma ani początku, ani końca. Składa się z różnych kolorów szlaków. Jest godzina 12:30, jak już wspomniałem, więc dzisiaj bez napinki, nie wiem, 15 km sobie przejdę. Zobaczymy. Dokąd dojdę, tam dojdę. Postanowiłem ten szlak przejść tak na spokojnie, bez pośpiechu. Mam na to 3 dni. Muszę być w piątek po południu z powrotem we Wrocławiu, więc, a dzisiaj jest wtorek po południu, więc jakby myślę, że w czwartek wieczorem będę z powrotem w Sokołowsku. Ale dobra, już nie będę was zanudzał, tylko pokażę wam, jak tu jest pięknie. Pani wiewiórka nas przywitała na szlaku. Fajnie, bo są tutaj takie ciemne wiewiórki, nie rude, jak najczęściej można spotkać w Polsce. A my ruszamy. O, nawet chyba ta wiewiórka ma swoją kapliczkę na drzewie. Nie, dobra, to jest jakaś tam <laughs> karmniczek, ale zobaczcie, jak pięknie zawieszony na niedużej wysokości. Na sam początek ruszamy szlakiem żółtym na Stożek Wielki, który ma, jego szczyt jest na wysokości 800 chyba 90 parę metrów, ale nie, ale 800 w każdym razie na początku. Następnie Lesista Mała i Lesista Wielka. I tam idziemy żółtym szlakiem. Później będziemy chyba z żółtego szlaku schodzić na nie chcę tutaj skłamać, na niebieski być może, ale jak dotrę, to wam powiem. Na razie póki co tam.
Muszę wam powiedzieć, że się cieszę, ponieważ prognoza pogody była taka, że miało być pochmurnie. A co prawda na niebie jest kilka chmurek, ale jest naprawdę pięknie. Co prawda jest jakieś chyba 11 stopni, więc nie jest za ciepło. A tutaj za chwileczkę na podejściu się rozgrzeje. I takie mają być najbliższe dni. Miałem w zeszłym tygodniu wyruszyć na szlak, ale tak potężnie wiało, że drzewa się przewracały, więc cieszę się, że nie ruszyłem w podróż. Przeczekałem to i ruszam teraz. Widocznie tak miało być. Niczego sobie wiatka skandynawska. Jesteśmy parę metrów od szczytu Stożka Wielkiego. Jakieś 2,5 kilometra przeszedłem i w tym mniej więcej 280 metrów przewyższenia. Wiatka jest zajebista. Ława, nie wiem, chyba bez problemu może się na niej położyć 8 osób. Dwa stoły po bokach. Palenisko. Jeśli ktoś chciałby podróżować tutaj budżetowo i nocować w terenie, to myślę, że ta wiatka nadaje się idealnie do tego. Tylko nie kumam, po co te napisy ludzie tutaj zostawiają na tych ścianach. Nie wiem, jakieś dzieci nada. Mamy tu jeszcze na ścianie wiaty mapkę z wiatami w okolicy. Trochę już wypłowiała. My jesteśmy... <laughs> Gdzie my jesteśmy, moi drodzy? Sokołowsko i to jest chyba... I Bóg wie, gdzie my jesteśmy. Ale chyba to jest nasza wiatka. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 wiatek w terenie i kilka takich wiat autobusowych, więc myślę, że można tutaj bez problemu sobie pobiegać i ponocować sobie w terenie. Chodźmy zdobyć pierwszy szczebel Drabiny Wałbrzyskiej, a jest ich chyba 21 albo 22. A tutaj za wiatą za chwileczkę znajduje się szczyt Rożka Wielkiego. Trochę dzisiaj wieje. Zobaczymy, jak będzie w nocy.
Cieszę się, jakbym kończył szlak, a dopiero zaczynam. Stożek Wielki, 841 metrów nad poziomem morza. Szczyt naprawdę taki romantyczny. Jak ta tablica zresztą w kształcie książki. Widok, no widok jest jakiś stąd, może niezbyt spektakularny. Tam w dali widać, co widać? Nie wiem. Cieszyłem się, że początek mojej wyprawy nie odbywa się czerwonym szlakiem, a żółtym, ponieważ pamiętam z GSS, że podejście z czerwonym szlakiem jest hardkorowe, ale to też nie było niczego, było sobie niczego sobie. Generalnie taki Beskid wyspowy, ale w Sudetach. Znaczy w Górach Wałbrzyskich, które są w Sudetach. Jest tutaj miejsce na ognisko. W sumie fajne miejsce na namiot nawet, bo jest osłonięty drzewami, więc pomimo tego, że jest na szczycie góry, to myślę, że można byłoby tutaj bez problemu sobie przenocować. Tylko na samym środku jest miejsce po ognisku, więc nie, no ale bym się mógł to rozbić gdzieś tam obok. Tak mówię wam, przecież tak się nie będę rozbijał, ale może jakiś tu przyjadę tak na nockę. A teraz będziemy zbiegać ze szczebla w dół. Przepraszam, schodzimy w dół, ponieważ mam na nogach swoje altry long piki, które przeszły już trochę kilometrów w tym sezonie i zaczynają się już powoli rwać po bokach. I stwierdziłem, że to będzie ich taki ostatni wypad w góry. Więc <laughs> jeszcze mam 2 dni przed sobą, więc powinienem troszeczkę ostrożniej chodzić. Poza tym nie śpieszy mi się dzisiaj. Naprawdę tym razem mi się zupełnie nie śpieszy.
Ale pięknie się kolorowi. Ale też chyba <laughs> w złą godzinę powiedziałem, że jest pięknie i słonecznie. Znaczy było. Zresztą tak mi się Sokołowsko kojarzy ze słońcem. Ale tam, no, jest trochę chmurek na niebie i bym powiedział, że robi się tak troszeczkę buro. A my zeszliśmy tutaj do przełęczy. Zaraz chwileczkę będzie droga asfaltowa. Przeskakujemy na drugą stronę i zdobywamy kolejne, kolejne wzniesienie. Coś tam z liściami w nazwie. Zaraz sprawdzę, to wam powiem. Lesista Mała, 790 metrów. Następnie Lesista Wielka, zaraz obok 860 metrów i to będzie żółtym szlakiem, a później schodzimy na niebieski szlak i idziemy przez Stachoń, Sokółka do Dzikowiec. Mamy do przejścia 7, prawie 8 km i 3 godziny, a jest 15, czyli będzie 18 coś tam. Za dużo dzisiaj nie zrobię, no ale nie każdego dnia trzeba przemierzać kilometry. No i dzisiejsza zagadka się rozwiązała. Park Krajobrazowy Sudetów Wałbrzyskich, czyli Góry Wałbrzyskie w Sudetach. <laughs> No jak to się mówi, podróże kształcą i uczą. <laughs> Człowiek się każdego dnia czegoś nowego dowiaduje. No właśnie zeszliśmy z asfaltu. I teraz pod górkę. Ten asfalt jest dosyć ruchliwy, więc trzeba go pokonywać ostrożnie, albo z uwagą przynajmniej. Ta niby jaskinka, taka norka, to jest szczelina wiatrowa, tak głosi tabliczka, to jest to obok. A jesteśmy niedaleko szczytu Lesistej Małej.
Ciekawe, skąd ta nazwa? Czyżby wiatr tą szczelinę wydmuchał? A może gdy wieje wiatr, to ta szczelina robi uuu. Może wy wiecie i napiszecie to w komentarzu. Bardzo będę wdzięczny za taką informację. A ta drabina, którą przed chwileczką minęliśmy, niezła, nie? Chyba to było specjalnie po to, żeby podkreślić charakter tego szlaku. Albo po to, żeby wejść właśnie i zobaczyć tą szczelinę wieczną. No na pewno po to, ale zdobądźmy ten szczyt. Docieram na Lesistą Małą w końcu. Tam w oddali widać, że słońce jeszcze świeci na tamte górki. Tutaj zrobiło się zimno i wiecznie. Ech. Bardzo ładny szczyt. Jest tu ławeczka, żeby sobie podziwiać panoramkę. Co prawda nie ma tu za dużo widoków, ale myślę, że jest to fajne miejsce na to, żeby przyjść sobie na spacerek w drodze na Lesistą Wielką, która jest za jakieś 23 minuty drogi. Ten szczyt nie jest oznakowany, więc można go minąć niechcący. Przyznam wam się, że póki co te góry robią na mnie naprawdę niesamowite wrażenie. Podobają mi się na maksa. Już wiem, dlaczego tak wiele osób z Wrocławia wśród moich znajomych wyprowadza się w te rejony. Jest to mniej więcej półtorej godziny jazdy do Wrocławia, a jest to naprawdę przepięknie. A cóż to? Kolejne podejście. No, na Lesistą Wielką mamy jakieś 90 parę metrów przewyższenia. Więc chowam was na razie, żeby użyć moich kijków trekkingowych, które pomogą mi się tam wdrapać na górę. Lesista Wielka i schron turystyczny. Pamiętam, jak na GSS schroniliśmy się w nim przed deszczem z Agnieszką. <laughs> O mało w nim nie nocowaliśmy, a jest naprawdę hardkorowy, żeby w nim nocować. Zresztą przed deszczem też tak średnio chroni, ponieważ zadaszenie już jest takie trochę <laughs> zbutwiałe. No nic. Tędy, moi drodzy, przebiega czerwony szlak, główny szlak sudecki. Ale my ruszamy teraz niebieskim szlakiem. Tam na drzewie jest niebieska kropka. Zaraz jej dotknę i nie wiem po co, <laughs> a chyba z przyzwyczajenia. I za chwileczkę pójdziemy niebieskim szlakiem w stronę, sprawdźmy, w stronę czego? Sokołowsko. Tutaj wyruszyliśmy żółtym szlakiem. To jest ta wiatka na stożku, Stożek Mały. To jest ta wiatka? No nie no, to jest ta wiatka, Stożek Wielki. Później zeszliśmy tutaj w dół do tej miejscowości, która się nazywa Unisław Śląski, asfaltem. Później tutaj do góry, Lesista Mała, z ławeczką i widokiem na Polanka. I tutaj jesteśmy teraz w tym miejscu i takim łukiem Polanka i Dzikowiec. Półtorej godziny. A na Polance chyba jest punkt widokowy. Ale nie chcę się mądrzyć, bo nie mam pojęcia. Chodźcie, zobaczymy kropkę. Tutaj za wiatką jest... Czekaj, widziałem. A, tam jest. Też w ogóle miejscówka na kropkę. Zobaczcie, tam w krzakach. Wszyscy ją widzą. <laughs> No dobra, tędy niby chyba ścieżka kiedyś szła. Dobrze, moi drodzy. Niebieska kropka. I kontynuujemy naszą podróż Drabiną Wałbrzyską. A z takich ciekawostek to właśnie ta Lesista Wielka nie jest jednym ze szczebli, tak mi się wydaje, jednym ze szczebli Drabiny Wałbrzyskiej. Dopiero Dzikowiec będzie drugim szczeblem. To tak pokrótce, co nas dzisiaj czeka, albo co jakby nas spotkało już. Gdy świeci słońce, to ta jesień jest naprawdę polską złotą jesienią, a gdy się chowa, to robi się tak buro i po prostu jesiennie. <laughs> Znika to złoto. I super, że słońce wyszło pod koniec dnia, bo jak już wam wspominałem kilkukrotnie, Ja działam na baterie słoneczne. Gdy słońce świeci, no, mam 2 razy więcej energii. I moje morale jest po prostu doskonałe. A gdy jest deszczowo i ponuro, sami wiecie, jak to jest. Stachoń 808. Piękne widoki. Powiem szczerze, że przypomina mi to troszeczkę Beskid Wyspowy. A tutaj ktoś na środku szlaku rozpalił sobie ognisko. Teraz podejdziemy po tamtą górkę. A spoko podejście, w sensie nie za duże. A następnie czeka nas ostateczne podejście pod górę, która zaczyna się na literę B. Piszcie w komentarzach teraz, w tym momencie, jeśli wiecie, na jaką wchodzę, będę wchodził, gdzie rozbiję swój namiot. I tam też jest jakaś wiata, jakiś schron jakiś turystyczny, ale chyba też jest w opłakanym stanie. Jakoś, nie wiem, zobaczymy. Nigdy tam nie byłem. Jakieś po prostu widziałem tylko zdjęcie na mapach CZ. Ale no to nie szkodzi, ja i tak będę spał w namiocie. Dzisiaj zamierzam się położyć wcześnie, żeby się wyspać i żeby jutro wstać wcześnie, żeby mieć więcej czasu na pokonywanie szlaku. Myślę, że na spokojnie te 30 km zrobię w ciągu dnia, kręcąc film, delektując się widokami. Aczkolwiek jutro, nie wiem czy jutro, czy pojutrze, mam do pokonania 1600 metrów przewyższenia mniej więcej. Czyli nie jest to mało. Zobaczymy, jak mi pójdzie. <laughs> Najlepsze jest to, że właśnie sprawdziłem mapę i <laughs> góra, na którą wchodzę, która miała być na literę B, jest na D i nazywa się Dzikowiec. Mam jakieś 70, nie, 50 metrów chyba zejścia i mam wrażenie, że to właśnie teraz to zejście się odbywa. I 170 parę metrów podejścia.
I kilometr 700 będę pokonywał jakieś 40 minut. Ale się tam kolorowi. Zrobiło się fajnie w końcu. W sensie, że nie wieje. I jest mi ciepło. A to tak zazwyczaj jest, że wieczorem, gdy słońce zaczyna się chować za horyzontem i temperatura się bardziej ustatkuje, nie ma tu takich kontrastów pomiędzy nagrzanymi miejscami a zacienionymi, no to wtedy nie ma tych różnic ciśnienia powietrza i jest spokojniej. Dobra, dochodzimy do Polanka, to jest przełęcz. Bardzo proszę. Tutaj się znajduje tablica. Droga turysto, drogi turysto. 638 metrów nad poziomem morza. Dzikowiec 35 minut, a do Wałbrzych Sobięcin godzina 50. Jaki daszek nad tabliczką. Zobaczcie. Przyznam wam się, że odzwyczaiłem się do tego aparatu. Ostatnio szlaki robiłem z Soniaczem, który niestety podczas przejścia małego szlaku beskidzkiego zamógł. Musiałem go oddać do serwisu. <laughs> A od tego się odzwyczaiłem i no waży o połowę więcej i czuć to, gdy się trzyma go na wyciągniętej ręce i przez kilka minut się do niego mówi. Dobra, ostatnie podejście chyba dzisiejszego dnia. Zrobimy to i rozbijamy namiot, gotujemy sobie kolację i świętujemy.
Dotarłem na szczyt Sokółka, 800 metrów nad poziomem morza. Słońce już tam się chowa za horyzontem. Chyba 7:40 dzisiaj się chowa, nie o 18, czyli trochę wcześniej niż myślałem. Przepiękny widok, ale do Dzikowca zostało mi jeszcze 20 minut. Ale do Dzikowca zostało mi jeszcze 20 minut. Więc się muszę pośpieszyć. Jeszcze mam chyba 40 metrów zejścia i 80 podejścia, jakoś tak. W każdym razie jest tu pięknie. Ale chciałbym się tu rozbijać. Z tego względu, że jest to za bardzo odkryte. Myślę, że to może być zimno. No i po drugie... Ej, zszedłem ze szlaku. Dobra, może ta ścieżka doprowadzi mnie, bo szczyt ten szczyt tak naprawdę znajduje się poza szlakiem niebieskim, a niebieski szlak, no, o kurczę, a niebieski szlak chyba tam leci. Nie wiem, co mam robić. Chyba się cofnę, będzie szybciej niż tutaj przedzieranie się przez te jarzyny. Tak to jest. Tutaj szlak skręca, szedłem od tego szczytu. Tutaj schodzi sobie, to jest ten kamień, a tutaj szlak schodzi tędy. Tak niepozorne jest, że trudno go zauważyć. Ciuch. Dobra, to chyba Dzikowiec jest tam. <laughs> No, w sumie jest to najbliższa góra w okolicy, <laughs> więc... Ale ze mnie jest nawigator. Uff. Dobra. Spadamy. Dzikowiec, moi drodzy. Dotarłem tutaj. <laughs> Przyszedłem tylko 13,5 km. Jezu, miało być 15. Jest 5 godzin. 5 godzin wędrowałem. Zbliża się 18. Dzikowiec 836 metrów nad poziomem morza. I jest tu taka konstrukcja, która jest chyba... Aha, bo tam jest trasa zjazdowa dla rowerów, a stąd się startuje. I niby jest tam tabliczka szlak zamknięty.
Ale chyba w trakcie zawodów. W każdym razie w tym miejscu, o, no tutaj chyba rozbiję swój namiot, jest płasko. Idealne miejsce tak naprawdę. Idealne miejsce na biwaczek. Jest tutaj też chrust i miejsce na ognisko, ale nie będę rozpalał ognia. Widoczek stąd jest słaby, ale to nie jest ważne. Dobra, moi drodzy, ja teraz szybko muszę się zorganizować, póki jeszcze jest w miarę jasno. Rozbiję namiot, a później sobie przygotuję posiłek i może jeszcze porozmawiamy. A jeśli nie będzie już okazji spotkać się dzisiaj wieczorem, to dziękuję Wam serdecznie za to, że dotrwaliście do końca odcinka, że wędrowaliście ze mną wspólnie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech to szlak. No dobra, moi drodzy, jest godzina 21. Ja jestem w swoim namiocie, już w śpiworze. Jakieś hałasy z zewnątrz. Zjadłem, ogarnąłem wszystko i idę zaraz spać. Chciałbym to wstać w miarę wcześnie, żeby wyruszyć jak najszybciej na szlak, żeby na spokojnie móc jutro pokonać te 31 czy 2 kilometry i cieszyć się tym szlakiem, a nie zajechać. Gaszę światło i dobranoc.